Pięć. O, dobra, słyszę.
Jest, dobrze. To się wytnie.
<laughs> Jeszcze raz.
pięć, sześć, siedem.
Poszło.
Hello, my dear friends. <laughs> Nie wiem, strumień świadomości.
Witajcie ubodzy, tak kiedyś w takim spektaklu było. Słuchajcie, jesteśmy już w zasadzie ponad miesiąc po naszej prelekcji, wystąpieniu.
To już miesiąc?
No tak, tak, minął już miesiąc.
Jezu. Czas szybko galopuje.
Bardzo leci w wakacje, bardzo. No i y, nasz występ y, na TEDxie doczekał się także wideo i fonii, <laughs> więc można y, sobie będzie oglądnąć i posłuchać nas. I chciałyśmy, ponieważ były pytania, skąd się tam wzięłyśmy, jak i w ogóle, czy to jest fajne, czy nie, to pomyślałyśmy, że taki krótki odcinek o tym nagramy i drugą częścią tego odcinka będzie, może nawet to tak zmontujemy, jak się uda, tutaj na wideo, że sobie pode, pod, podepniemy ten, ten TEDxowy odcinek, żebyście mieli taką, taką całość.
Tak jest. O, super. Będzie nas widać w całości, jak się pięknie prezentujemy. A jak to się stało?
Przepięknie.
Bo to w sumie tak troszkę twoja sprawka była. Czy sprawka, no nie nasza, bo i pozdrawiamy tutaj serdecznie, e, e, jednego z słuchaczy, który jest aktywnym członkiem e, świata tanecznego i, i, i nas słucha i pomyślał sobie, że byłybyśmy fajnymi prelegentkami na takim wydarzeniu, a szukali ludzi z pasją, e, czy tak naprawdę do panelu Pasja. E, gdzieś nas tam zaproponował i tak się złożyło, że no, było dla nas miejsce, że główna koordynatorka po zapoznaniu się z naszymi materiałami zdecydowała, że tak, że wpisujemy się tutaj.
Dam im głos.
Da, dam im głos i
Powiedziała, damy im, damy im głos, damy im te osiemnaście minut. No i teraz może takie właśnie zaplecze trochę. Czyli dostałyśmy, było to na liście naszych marzeń. Ja w ogóle mam taką, taki zeszyt, gdzie mam spisane marzenia, <laughs> tak, listę marzeń dotyczącą tanecznika.
listy marzeń.
I co ciekawe, nie zaglądałam do niej bardzo dawno temu i jak zaglądałam ostatnio, to okazało się, że w zasadzie już chyba nic, co tam miało być, nie zostało nieodhaczone. Więc to jest ciekawe, że to zostało jakby zapisałam, zostawiłam i nie było do tego jakichś super planów zrobionych, ale się wszystko jakby ziściło. I jednym właśnie z takich marzeń naszych było, żeby promować taniec socjalowy gdzieś poza naszym jakby środowiskiem, na jakiejś konferencji, na jakimś wydarzeniu.
Mhm.
I y, zapytanie trafiło od naszego Instagrama, czy nie chciałybyśmy na takim TEDx A G H wystąpić właśnie w y, tym panelu Pasja.
I miałyśmy jakby dowolność tematów. Nie wiem, czy pamiętasz, my z Danusią oczywiście burza mózgów.
Mhm.
Pamiętasz, co my tam <laughs> miałyśmy na tej liście?
Nie, nie pamiętam, ale dużo było takich szczegółowych tematów i wiedziałyśmy, że chciałybyśmy podebrać jednak tę prezentację troszeczkę tak bardziej ogólnie, że na co dzień nagrywając odcinki mamy okazję mówić o tańcu tak bardzo specyficznie, a fajnie by było tu wykonać taki duży skok i zachęcić tak gremialnie, żeby to było takie trafiające do jak najszerszej publiczności, bo miałyśmy świadomość do tego, że w dużej mierze mówimy, nie wiemy, czy do, do ludzi, którzy są z naukowego grona, studentów, bo ten TEDx był organizowany przez A G H. No, tak, dokładnie.
Przez samorząd studencki. Mhm.
To wydaje mi się też warte wspomnienia, bo tych TEDxów, tych rodzajów paneli może być bardzo dużo. I, i też każdy będzie mieć trochę inny charakter.
Ja może po prostu wezmę też tutaj, postawię, patrz.
O, mamy! Mamy! Ojejku.
To będzie <laughs> znak firmowy naszego odcinka.
<laughs> Tak jest.
Tak, mają różne, różne tematyki i tutaj to było tak wymyślone, że są trzy jakby panele. Wiedza, pasja i nie wiem, czy teraz pamiętamy, tuż miesiąc był. W każdym razie był trzeci chyba jeszcze.
Nie jest tu napisane?
Nie, nie, chyba nie ma.
Nie.
W każdym razie był jeszcze trzeci panel, no i my w tym, w tym panelu pasja. No i pamiętam, że zrobiliśmy taką burzę mózgów i o czym mówimy. A może czego nas nauczył podcast taneczny? Albo o, a może o tym, no tam jakieś takie różne, po czym się zorientowałyśmy, że no dobra, no ale to my tak zakładamy, że ludzie wiedzą, czym jest taniec socjalowy, a być może totalnie nie mają o tym pojęcia.
Mhm.
No więc tu zrobiłyśmy właśnie ten wspomniany przez Danusię krok w tył i yy, pomyślałyśmy, okej, to my musimy o tym tańcu socjalowym, no bo ciężko jest mówić o tańcu socjalowym do kogoś, kto nie ma o nim pojęcia.
No.
Yy, I chciałyśmy to zrobić tak, ponieważ to jest tylko osiemnaście minut, to jakby jest wymóg yy, samego TEDxa, że te wystąpienia mogą mieć maksymalnie osiemnaście minut, jest licznik.
Mhm.
Oczywiście oni tam jakby nie odcinają cię w punkt, ale ogólnie jest taka prośba, żeby się mieścić. Stoi się na takiej kropce czerwonej, za tobą jest jakby ten znak. No i ogólnie jak ktoś, nie wiem, ogląda te wystąpienia Brené Brown albo Jacka Walkiewicza, no to wiecie, takie jest wow, ale ekstra. No i tak trochę też my myślałyśmy o tym, że no dobra, no wow, ekstra, w sumie nic się nie stanie, raczej głupot nie będziemy opowiadać i robimy to z taką misją naszą, wypełniamy tą tanecznikową misję.
Mhm.
Nie wiem, czy się udało, to, to sami ocenicie. No ale wpadłyśmy na pomysł, że powiemy o takich mitach, które funkcjonują, jeśli chodzi o tancerzy i taniec.
Tak. Tutaj jeszcze dodam, bo w sumie nie wszyscy wiedzą, czym jest TEDx, a myśmy wyszły z założenia, że, że wiemy. Najkrócej wytłumaczyć, to są takie wzmacniające mowy, wzmacniające ducha i umysł. I takie zachęcające do działania. I też w takim duchu dokładnie chciałyśmy mówić o tych mitach tanecznych, faktach i mitach, żeby zachęcić ludzi do tańca.
Mhm.
Że dokładnie i to się tak ładnie połączyło z taką ogólną misją tanecznikową, jaką mamy, bo generalnie po prostu mówimy o tym, dlaczego taniec jest fajny i dlaczego warto tańczyć. A też chciałyśmy to zrobić tak w swoim stylu, na luźno i na wesoło, bo my oczywiście mistrzynie <laughs> dygresji, tak.
Dygresji i żartu.
Tak. Ten bardzo sympatyczny pan, Adam, dobrze pamiętam?
Tak, który nas pilotował.
Adam, który nam...
On miał z nami przejścia.
Tak, nie, no tak źle nie było.
<laughs> Nie, żartuję. Wezmę tą szklankę.
Tak źle nie było, ale
Nie, ale wiesz, jak ktoś nas nie słuchał, to nie wie, że my potrafimy zrobić dygresję od dygresji do dygresji, a to jest osiemnaście minut i my w zasadzie na tym pierwszym spotkaniu, jak próbowałyśmy to tak jakby idąc już jakąś taką naszą agendą, jak próbowałyśmy to tak opykać, że dobra, to jakby to wyglądało, to jak Danusia mówiła, to ja już tak widziałam te wszystkie takie jakby, wiecie, jak jest drzewo, to się tak rozgałęzia, rozgałęzia idzie, a potem jak ja mówiłam, to i jeszcze w dół takie korzenie, no i ten nasz mentor mówi, że super, ogólnie bardzo fajnie, wszystko mu się podoba, tylko no bardzo dużo wątków żeśmy poruszyły i on nam ogólnie tą prezentację i, i tą, ten nasz plan, tą ramę, agendę spotkania bardzo mocno tak próbował zamknąć w ramy, bo wiedział, że trzyma nasz czas.
dygresji, tak. Mhm.
Nie?
No i sprzedał nam bardzo sympatyczne hasło o jedno zdanie mniej.
<laughs> Tak, to w taneczniku powinno być.
Że i muszę ci powiedzieć, że jakbym miała wymieniać rzeczy, które ze mną zostały po tym TEDxie, to między innymi jest to to zdanie, bo ono się też aplikuje bardzo ładnie do tych naszych rzeczy tanecznych. <laughs> To jest aż zadziwiające.
Tak.
Może nie zdanie, ale o jedna czynność mniej, o jeden ruch mniej, jakby o coś tam mniej, że mniej znaczy więcej jednak.
Tak, tak. No i to super, tak. I on jak to powiedział, to ja się śmieję, że ja wyszłam wtedy z pokoju i <laughs> poszłam do mojego męża i mówię mu tak, słuchaj, mam trzy dowcipy, muszę z jednego zrezygnować. <laughs> I, i mówię mu ten, ten, ten. On, no to z tego nie możesz. A ten drugi też fajny. A ten trzeci też szkoda. I ja tak, o nie, nie. No ale ostatecznie tak, zostały tylko dwa. W każdym razie To, co super nam podpowiedział Adam, to było to, żeby nie mówić, jakby żeby mówić o tańcu jako jednej z pasji, ale żeby zrobić taki zabieg, który poprowadzi ludzi do myślenia o ich własnych pasjach, o tym, co oni by mogli robić.
Mhm.
No i y, takim zabiegiem też między innymi było to, że nam podpowiedział, żeby ludzi wprowadzić do prezentacji czymś, jakimś sprytnym zabiegiem, a potem ich wyprowadzić tym samym zabiegiem, ale już tak trochę go podrasować.
Mhm.
Zresztą usłyszycie to, bo nie będziemy spoilować, jak to zostało przez nas zrobione. No i to było dla nas super, bo też dało nam jakby takie bezpieczne ramy i poczucie, że to będzie miało sens, że my będziemy mówić o naszej pasji i o naszych doświadczeniach, bo to o to chodziło, że my, to nie było teoretyzowanie, ani mówienie jakby, wiecie, takich mądrych rzeczy z książki, tylko nasze własne, osobiste doświadczenia taneczne i to, jak mity, o których zaraz powiemy, się przełożyły potem na, na naszą taneczną zajawkę.
Tak. Mhm. Bardzo dla mnie było takie wręcz wzruszające, jak potem wszystkie osoby, które, czy wszystkie, te osoby, które nas słuchały i podeszły później do nas, jak się dzieliły i jak bardzo trafione były te mity i ile ludzi tak naprawdę ma, może nie problem, ale no jest dotkniętych tym i no nie, z, nie spróbowało czegoś nowego w życiu albo nie kontynuowało czegoś nowego w życiu. I tym bardziej było dla mnie takie bardzo zastanawiające, że my podejmując to tak bardzo ogólnie, ludzie się tutaj przy pomocy tańca jednak w tym tak bardzo odnajdywali i pomyślałam sobie, ile my w życiu mamy, ile straconych szans. Że to jest takie, mnie zawsze najbardziej boli, to właśnie ta niewykorzystana szansa. I to nie, że była jakaś bardzo smutna refleksja przy całym wydarzeniu, ale że jak prostymi słowami można bardzo dużo ludzi dotknąć, że jak ważny, jed... jak bardzo ważny temat jednak poruszamy. Bo zdarza nam się też słyszeć, prawda, że a tak, no, że tu co robimy, że nie ma kontrowersji, że coś tam, coś tam.
Tak, ale no.
My strasznie to, nie boli nas to, ale gdzieś to się tam...
Trochę boli, bo zawsze o tym mówimy, Danusia, ale my obiecaliśmy, że będzie kiedyś kontrowersja, szykujemy się na nią cały czas.
No właśnie. Ale taki, taki niby błahy temat, bo to też widzę, słyszę gdzieś tam obok, czasami w pracy nadal nie z pogardą, bo nikt tego tak nie traktuje, ale tak bardzo lekko.
Że taniec taki...
Taniec, no. A tu czy pasja, że ludzie nie doceniają swoich takich radości życiowych, jak to jest bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
I ta pełna sala tam I cały, tak to wszystko było w takim splendorze, tak, tak ważne było, tak majestatycznie wręcz, patetycznie. Pokazało mi, że no kurczę, to była też taka rzecz, którą ja wyniosłam dla siebie. No nie, to są fajne, ważne rzeczy, o których mówimy, które trafiają bardzo, które bardzo mocno ludzi poruszają.
Tak, i to jeszcze ważna rzecz jest taka, że na tym TEDxie może być, na tej formule mogło być tylko sto osób, sto biletów, dlatego tak by szybko się wyprzedało.
Mhm.
I tam jeszcze poza tymi, tą setką, która trafia do sprzedaży, jeszcze mogą być jakieś tam chyba ekstra zaproszenia. Więc my bardzo dziękujemy, bo mieliśmy swój support, była z nami Gosia Kulpa, był z nami Igor, chłopak Danusi i była z nami Doris Woźniak i mega nam kibicowali, siedzieli w pierwszym rzędzie, żeby nas tam jakby wspierać i nagrywali i ogólnie no super było, atmosfera, tak.
Tak jest. Doris. Mieliśmy najlepszych kibiców, tak, i kibicki zdecydowanie.
No i, na, no i, no i tak, no i cały, cała, cały sprawca zamieszania, nie będziemy może wymieniać jakby imienia, nazwiska, bo nie zapytaliśmy o zgodę, ale wie, o kim mówimy i jemu mega dziękujemy, bo on jakby nie dość, że dzięki niemu się tam znalazłyśmy, to on tam do nas podszedł, powiedział, że a on dzięki nam tańczy, to potem nam jeszcze napisał chyba najbardziej do tej pory wzruszającą i taką poruszającą wiadomość dotyczącą tego, jak bardzo my z nim jesteśmy cały czas i że on potrafi to przenosić na różne inne dziedziny życia, że zrobił sobie talenty Gallupa między innymi, dlatego, że był jeden taki odcinek.
Mhm.
No i to takie jest naprawdę wow, że, że myślisz sobie, to, że tu jadę, ja w korkach, Danusia <laughs> zarywa pracę, to, to, to ma sens, bo, bo coś zmienia i to jest fajne. I ja też dlatego słucham podcastów, więc, więc też ci inni podcasterzy też robią super robotę. No w każdym razie nasze trzy mity były takie. Jeden, że żeby coś robić, żeby zajmować się pasją, to trzeba zacząć jako dziecko. Drugie, że, że trzeba mieć talent, tak?
Trzeba mieć talent.
Albo odpowiedni, być odpowiednią osobą jakąś, czyli na przykład, nie wiem, szczupłą, blondynką, niską, albo nie być mężczyzną, bo mężczyźni nie tańczą.
Tak.
I trzecia była taka, że to strata czasu. No bo poświęcamy tej pasji, a ta, akurat taniec socjalny bardzo wciąga, bardzo dużo czasu i że to jest trochę strata czasu, no bo jak się, nie wiem, nie zarabia na tym, bo się, nie wiem, nie jest instruktorem czy coś, no to teoretycznie tracisz, bo jeszcze wydajesz.
Mhm. Mhm.
No i to są takie trzy obszary, które my poruszałyśmy, które sobie odsłuchacie, mamy nadzieję. E, może dla nas, którzy tam jesteśmy, to nie jest super odkrywcze, ale może też y, jeśli ktoś jest na takim etapie, że faktycznie ma taką myśl, że oj, za dużo czasu trochę na tym poświęcam, to po wysłuchaniu tego usłyszy tą taką perspektywę, no a ile dostajemy, nie? Takich rzeczy, które część jest oczywista, a część jednak nie jest taka oczywista, albo nie myślimy o niej w ten sposób, jako w czymś takim wymiernym.
Mhm. Mhm.
No bo też uważam, że, że możemy o tym tak myśleć, nie? To nie jest tak tylko, że oj, idę na taniec, to mi sprawia tyle pasji i tak tą pasją, tym takim fanem tak żyję, ale no naprawdę dostajemy jeszcze dużo, dużo innych rzeczy, nie? Które, które tam siedzą.
No i to, to był ten temat. Pospie- <laughs> pospieszyłyśmy się, bo <laughs> bałyśmy się na samym już wystąpieniu, że nie zdążymy, więc chyba faktycznie opykałyśmy nawet w szesnaście minut te osiemnaście.
Tak, ba- bardzo szybko, bo mnie się tam y, pomyli, po, pomyliło mi się, tam nie wiem, czy y, pokazywało rosnący czas, a nie malejący.
Był licznik.
Jakoś w którąś z tych stron
Nie, pokazywało ile minęło, a Danusia myślała, że pokazuje ile zostało chyba.
stało. Tak, tak.
No.
I, i troszkę wpadłam w panikę w pewnym momencie i <laughs> bardzo przyspieszyłam.
Ale nie słuchaj tego tam na nagraniu, że obro, obro, obro.
Nie, nie, no nie tak, nie tak, tylko bardzo skondensowałam yy, to, co miałam mówić, a potem się zorientowałam w swoim błędzie.
Tylko tak. Ale to nic, później to wykorzystałyśmy na splendor i oklaski.
<laughs> No.
No i super, bo tam w ogóle podszedł do nas rektor A G H U, podeszła jakaś pani, yy, pani doktor, yy, żeby pogratulować, że super wystąpienie. I atmosfera, to, to moja, moja Justynka z bambusów, yy, z mojego masterminda powiedziała, że to jest największa wartość właśnie tego, że tam jest taka atmosfera, że po prostu czujesz się niesamowicie.
Niesamowita.
I tak sobie myślę, no jak to jest możliwe? Obcy ludzie, jednak my tam jesteśmy, miałam wrażenie jakąś taką kroplą w morzu, przecież tam były z nami na scenie, była ekspertka od zapachu, do której też y, prelekcję odeślemy, bo to jest w ogóle hit. Ta Marta to nam zryła beret totalnie i będziemy ją też próbowały łapać, bo wiecie, zapach w tańcu to ważna rzecz.
No.
Było z geofizyki, było wystąpienie, był, był um, taki chłopak, który jeździ na wózku i uprawia sporty ekstremalne. Było, była wioślarka olimpijska. Naprawdę, no były takie osobistości, nie? Była dyrektorka, y, y, no jak to się nazywa, y, nie Siemachy, tylko y, Szlachetnej Paczki. Naprawdę, no tam po prostu były persony i my. Więc my, ja myślałam, że no, no jaka atmosfera?
My też jesteśmy persony.
No i okazało się, że jesteśmy persony. Ja myślę, jaka atmosfera? No tam, wiesz, zaprosili nas tam generalnie, tam w ogóle tak.
No.
A tu nie dość, że tam były takie mm, tablice, gdzie były takie sznureczkami pokazane, jak pasja się z wiedzą wymienia i tak dalej.
Mhm.
Tam było nasze zdjęcie. To jeszcze y, opieka nad nami. My mieliśmy opiekunów, ludzi, którzy się nami opiekowali, którzy pokazywali nam, gdzie wejść, gdzie zejść, gdzie jest picie, gdzie jest coś tam.
No.
Pytali, czy czegoś nam nie brakuje, czy miałyśmy tam lunch w tym. Y, cały czas ktoś się kręcił i albo się stresował przed swoim wystąpieniem, albo był akurat po. Dziewczyny, z którymi byłyśmy właśnie z tą Martą i z, i z taką Anią, prelegentkami w pokoju, to jakby dwadzieścia minut tam byłyśmy i one, to my idziemy was posłuchać i w ogóle. I potem mówił, że super.
Mm.
I faktycznie to jest jakby niesamowite, że to wydarzenie i ten samorząd studencki to były najmilsze osoby, jakie chyba dawno w takim, no ja się nie obracam może w studenckim świecie, ale miałam wrażenie, że jest jakiś old school po prostu.
Ale trochę w branży eventowej, w sensie, że to nie jest e, tu, tam, na wczoraj i, i tu masz, czemu cię tu nie ma, czemu nie umiesz obsłużyć mikrofonu, trochę, no trochę wiemy, jak wygląda czasami zaplecze i w różnych miejscach e, zdarzało się nam być.
O, tak, o, to, to. Mhm.
To no ja też byłam bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona, jak, z jakim spokojem, z jaką sympatią, życzliwością.
Super.
I wszyscy sprawiali wrażenie, że chcą tam być.
Tak, tak, tak.
To <laughs> nie zawsze jest.
Super, super ludzie. Zaprosili nas jeszcze na aftera, tylko że my już byliśmy jakby, w...
My już, już tak.
miałyśmy swoje rzeczy, ale nawet żałowałyśmy, że nie idziemy, bo ja mówię, ja z takimi ludźmi na aftera to musi być super.
Tak.
Więc jeśli macie tylko okazję być jako uczestnicy na takim wydarzeniu, to naprawdę to po prostu jest super.
Tam.
Jako uczestnik też myślę, że, że świetne doświadczenie.
Tak.
No a jako prelegent, prelegentka, prelegenci, no to ekstra i dodatkowo dostaje się jakby taki coś, to jest jakby mosiężne, to jakby jak sprzedać na złomowisku, to podobno milion pięćset, sto dziewięćset, ale my tego nie sprzedamy.
To można jak z ketlem ćwiczyć. <laughs>
Może Danusia z tym ćwiczy nogę, jest podpisane, no i każdy dostał.
Ale nie tylko to, bo dostałyśmy i wspaniałe torby, bidony i w ogóle prezentów było tyle.
Jezu. Oczywiście. I jeszcze nas przeprosili, że to jest tylko jedno, bo oni nie wiedzieli, że będziemy we dwie. Myśleli, że... Bo to był też taki, powiedziałabym, wyłom, że we dwie prezentowałyśmy, a generalnie zasada jest taka, że się pojedynczo prezentuje.
No.
Ale jakoś nas tam wcisnęli.
Ale super, że, że organizatorka się na to zgodziła.
Nawet zaproponowała tak trochę.
Tak, sama, no.
No, no.
Sama właśnie to wyszło nie od nas, tylko z tamtej strony, więc za to jesteśmy bardzo wdzięczni.
Tak. No ja bym bez ciebie nie szła.
Ja też bez ciebie bym nie szła.
No właśnie. Także jak coś, to tu sobie przybijemy piąteczkę. No i połączymy odcinek.
Jest super, to też dzięki wam, nie?
Tak, dzięki wam, dzięki wam słuchaczom naszym. A my mamy nadzieję, że godnie reprezentowałyśmy brać taneczną.
Ha.
Ha.
Ale teraz zapraszamy do oglądania.
Ta jest.